Nowe Centrum Squasha Redeko. w w w kropka redeko kropka p l.
Zapowiedź enigmatyczna, ale już wszelkie wątpliwości rozwiewamy. Hokeiści nie będą ani sprzątać lodowiska, czy szatni, ani szlifować lodu. W zamian za miejskie dofinansowanie W T H zadeklarował pomoc w organizacji turnieju inline hokeja w ramach Igrzysk Sportów Nieolimpijskich World Games dwa tysiące siedemnaście we Wrocławiu. Choć do tego czasu jeszcze ponad trzy lata, przygotowania już trzeba rozpoczynać. Transakcja wiązana. Z jednej strony miasto zyska mocne wsparcie przy organizacji dyscypliny, na której mało kto we Wrocławiu się zna. Z drugiej strony hokej po latach przerwy powróci do stolicy Dolnego Śląska. Koszt jednego treningu na obiekcie to wydatek około tysiąca złotych. Z pomocą przyszło miasto, cieszył się w rozmowie ze Sportgame Aleksander Twardowski z zarządu W T H. Przed klubem jednak kolejne wyzwanie. Na razie wrocławscy hokeiści nie będą mogli bowiem rozgrywać na lodowisku przy Spiskiej meczów ligowych, gdyż obiekt nie posiada wymaganej homologacji. Koszt niezbędnych zabezpieczeń to około trzydziestu tysięcy złotych. Najbliższe spotkanie drugiej ligi z Wilkami Śrem zespół rozegra w niedzielę na lodowisku w Opolu, ale pierwszy krok w drodze do odbudowy hokeja został postawiony. Czekamy na kolejne.
Nowe Centrum Squasha Redeko. w w w kropka redeko kropka p l.